Cześć! Witam w kolejnym odcinku z Biblią na leśnych ścieżkach. Dzisiaj spaceruję po borze jodłowym, albo tak jak mówią tutaj w Świętokrzyskim, po Puszczy Jodłowej. Co ciekawego dzisiaj znalazłem? Zaraz Wam pokażę, zostańcie ze mną. Zapraszam. Wychodząc tą drogą z puszczy, natknąłem się na cały łan rdestowca. Jest go naprawdę masa. Zarośla rdestowca potrafią tworzyć nieprzeniknione połacie zieleni. Dlatego w dzieciństwie z kolegami lubiliśmy budować tak zwane bazy w zaroślach rdestowcowych. Całkiem przyjemnie tu w tym cieniu. Zobaczcie, łodygi rdestowca przypominają nieco łodygi bambusa i tak jak on, są puste w środku. Czasem pomiędzy kolankami w tych pustych przestrzeniach można znaleźć nawet wodę. Rdestowiec pojawił się w Europie pod koniec XIX wieku. W Polsce na przełomie XIX i XX wieku, jednak dopiero po latach 40. zaczął być spotykany szerzej w naszym kraju. Początkowo rdestowiec sadzono celowo w parkach i ogrodach, dlatego że jego duże, ładne liście szybko dawały cień. Poza tym też kwitł praktycznie przez cały okres wegetacyjny, nawet jesienią, co powodowało, że był rośliną cenioną przez pszczelarzy. Rdestowiec był i jest ceniony z wielu względów. Trudno wymienić wszystkie pozytywne jego cechy. Bywa sadzony jako roślina ozdobna, bywa sadzony również na miejscach, które podlegają rekultywacji, dlatego że w bardzo łatwy sposób przyswaja różne szkodliwe substancje z gruntu, także można oczyścić grunt, a potem pozbywając się rdestowca doprowadzić do jego oczyszczenia. Wyschnięte łodygi rdestowca są świetnym paliwem, dlatego uprawiany jest również jako roślina energetyczna. Zresztą dla tych, którzy się bawią w jakiekolwiek rękodzieło, puste łodygi rdestowca, tak jak powiedziałem, przypominające nieco bambusy, służą do wyrobu przeróżnych rzeczy, od pojemników na fujarkach skończywszy.
Rdestowiec jest również używany w zielarstwie, w ziołolecznictwie, w przemyśle spożywczym. Zawiera ogromne ilości resweratrolu, który jest bardzo ceniony jako przeciwutleniacz. Wydawać by się mogło, że jest to roślina, która ma same plusy. Roślina, z której powinniśmy się cieszyć, że jest. A mimo to jednak ma jedną bardzo negatywną cechę. Kiedy pojawi się w jakimś miejscu, ruguje wszystkie inne rośliny. Przejmuje całe połacie, czasem nawet tysiące metrów kwadratowych. Zajmują tylko i wyłącznie plantacje czy połacie porastane przez rdestowiec. Jest rośliną wybitnie ekspansyjną i nie ma szans żadna inna roślina w miejscu, w którym rdestowiec rozpleni się, także zajmuje i zacienia wszystko. Jest to bardzo ciekawy przykład. Przykład pewnych rzeczy, które mogą również rozplenić się w naszym życiu. Problem z rdestowcem polega właśnie na tym, że kiedy raz gdzieś zapuści korzenie, zaczyna dominować na całym tym miejscu, gdzie wyrósł. I żadna inna roślina nie ma możliwości, żeby wyrosnąć w tym miejscu. Żadna inna roślina nie zakwitnie i nie wyda owocu. Rdestowiec przejmuje wszystko. Zaczyna rządzić tym terenem. Cały teren jest w niewoli rdestowca. Bywa, że i w naszym życiu jest podobnie. Pewne sprawy, pewne relacje, pewne nasze zainteresowania być może są czymś przyjemnym przez chwilę, być może przynoszą nam nawet relatywne dobro na jakiś czas. W skali naszego życia jednak okazują się zniewoleniem. Okazują się jak rdestowiec zagarniać coraz większe obszary naszego życia i rugują z tych obszarów wszystkie inne sprawy. Możemy mieć takiego rdestowca naszego życia, który rozpleni się i będzie tylko on. Rdestowca naszego ducha, który rozpleni się w naszym duchowym życiu i nie dopuści niczego innego. Przypominają mi się tutaj słowa apostoła Pawła, które napisał do kościoła w Koryncie. Są zapisane w pierwszym liście Pawła do Koryntian w 6 rozdziale 12 werset. Apostoł Paweł pisał tak. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale ja nie dam się niczemu zniewolić. Są różne sprawy w naszym życiu, są różne zainteresowania, być może również relacje, które powodują, że w pewnym momencie zaczynamy być zniewoleni.
Że nie są pożyteczne dla nas, tak jak pisze apostoł Paweł. Coś być może w danej chwili wydaje się fajne, przyjemne, przynosi jakąś ulgę albo może relaks. Ale na dłuższą metę w całym naszym życiu czynią nas niewolnikami. Apostoł Paweł pisze, wszystko mi wolno. Są sprawy, które mi się podobają, wszystko mi wolno. Są rzeczy, które mi smakują, wszystko mi wolno. Są relacje, które mi się podobają, wszystko mi wolno, mówi Paweł. Ale nie wszystko jest pożyteczne. Coś, co może w danym momencie wydawać się ładne jak kwiaty rdestowca, coś, co w danym momencie może wydawać się przyjemne jak cień, który dają liście rdestowca, w całym naszym życiu może się okazać taką połacią zarośniętą, zdominowaną wyłącznie przez rdestowiec. Rdestowiec jest dobrym przykładem tego, co może dziać się w naszym życiu. Możemy mieć rdestowca w życiu, możemy mieć rdestowca duchowego w życiu. Apostoł Paweł pisze jednak, wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale ja nie dam niczemu się zniewolić. Nie pozwól, żeby jakiekolwiek sprawy, jakiekolwiek rzeczy, jakiekolwiek przyjemności, jakiekolwiek relacje, jakiekolwiek nauki również, jakkolwiek mogą być przyjemne w danym momencie. Nie pozwól, żeby rozpleniły się i uczyniły cię niewolnikiem, żeby rozpleniły się jak rdestowiec w twoim życiu, rugując wszystko inne i nie dopuszczając jakiegokolwiek innego owocu w twoim życiu. Wszystko mi wolno, ale nie wszystko jest pożyteczne. Wszystko mi wolno, ale ja niczemu nie dam się zniewolić. Niech te słowa w kontekście rdestowca, który jest pięknym obrazem właśnie tego nauczania Pawłowego, niech te słowa sobie zapuszczają korzenie na przekór wszystkim duchowym rdestowcom w naszym życiu. Życzę wam wolności w Jezusie Chrystusie. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.